Wreszcie możemy ogłosić Juwenalia Tarnowskie. Cieszę się, mogąc ogłosić, że Juwenalia będą w dniach dwunastego, trzynastego, czternastego maja. Na tych juwenaliach dwunastego maja będziemy mieli występ stand-upu na auli tutaj w Tarnowie, na kampusie. trzynastego maja w sobotę odbędzie się również tutaj na kampusie Spartakiada i wieczorem, później po Spartakiadzie wspólne grillowanie, a po grillowaniu rozłożymy się tutaj z kinem plenerowym, na które mamy przygotowane tak co najmniej trzysta miejsc. Zapraszamy też również wszystkich tutaj chętnych, własne kocyki, własne jakieś leżaczki. Zapraszamy z chęcią tutaj, przyjmiemy każde chętne osoby. I gwoździem programu tutaj będzie koncert, który odbędzie się na Błoniach, na którym, tak jak zostało już wspomniane, będzie grał pan Zalewski, zespół Sad Smiles oraz zespół Jedno. Są to, wydaje mi się, że dość, dość znane gwiazdy, zespoły, które, które tutaj zbiorą dużą ilość chętnych ludzi. Muszę zauważyć, że tutaj studenci już od dłuższego czasu pytają, czy będą juwenalia. Z bardzo dużym entuzjazmem przyjmują informację o tym, że rzeczywiście coś takiego się w końcu odbędzie po tak długim czasie. Bardzo dziękuję tutaj władzom uczelni za pomoc w tej organizacji i bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam, żeby przyjść, również jakieś uwiecznić te momenty, które tutaj studenci wraz z uczelnią zaplanowali.
I wszystkich Tarnowian na ten koncert zapraszam.